Siema, dzisiaj gramy w bohaterów.
Bohaterzy! Ja będę Gru, jakby co. Jestem małym Gru. A ty kim będziesz? O, ja tu jestem. Dobra, ciemno będzie, bo my lubimy tak ciemno siedzieć.
No, my lubimy tak ciemno siedzieć.
To mam się
Ale czekaj. Zapalę trochę taką malutką świeczkę.
Świeczkę!
Nie świeczkę, tylko No.
lampę.
Ej, bo tutaj u nich nie widać nic, prawda?
Hej, Tulenka!
A jakby tak? To by było teraz dobrze. O.
Tutaj wiem jak.
Ja też wiem jak. Widać?
No widać. Hejka, Tulenka.
Dobra. Gramy.
Kto ma naciskać?
Nic, nic nie naciska, ja naciskam.
Kto rusza? Ty.
Tyn, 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 tyn. Cały świat.
Ej, pokaż nasz dom. Gdzie jest nasz dom? No. Ja widzę go.
Gdzie? Pokaż szybko.
No jak są góry, to tu.
Aha, no.
Albo idź w bok. Tak pomału. Prawie się załadowało tu. Nie, tu nie ma. Idź, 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 idź. No, tu jest.
No tu jest nasz.
Nie,
Dobra, posuń się, bo nie widzę.
O, no to chodź. Za mną.
Ale długo się to ładuje.
No, bardzo długo. A się musi załadować już dawno.
No.
Uuu, ech. Ja pierdzielę, ile to się ładuje. Prawie już byłem stary.
Działaj! Czekaj. O, ja jestem Spider-Man. Spider-Man.
A ja mogę się zamienić w kogoś innego.
Wiem.
Gru, u, u, gru, u, gru, u, gru. Ja jestem mały glu. Mały glu.
Ja też.
Nie,
Cześć, bracie, cześć, cześć.
Wsiadamy do jakiegoś auta.
Ale nie możemy, ja się
Ale możemy na górkę.
Czekaj, ja się zamienię w tego.
A masz! Zepsułam auto, bo
Wybieram! Wybieram!
Sikika, sikika.
Ja wybieram Speedymela takiego.
Co to? No kto to jest?
Gdzie jesteś, kolego? Jedziesz ze mną? Czekajcie.
Albo...
Dobra, już, bo nie wiem, ktoś otworzył drzwi albo same się otworzyły.
O, to taksówka!
Ej, gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Tu, przy to.
To cię przewiozę.
Tu, tej! Nie, tej!
Chodź do kary... Dobra, to...
Ja chciałem do taksówki.
Dobra, to już wsiadam. Dobra, wsiadaj, dawaj.
Już. Jedziemy do sklepu kupić zabawki.
Jezu, kto to puka?
Dobra, jedź.
Dobra, już mój kolega przyszedł.
Gdzieś Adam, Adam.
Gdzie?
Adam, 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 Badam.
Ciperki. Gdzie są ciperki? Ciperki!
Ciperki.
Jedziemy po ciperki.
Ciperki. Ciperki? Mnie tu nie ma. Bo ciperki są w garażu.
Jak w garażu?
A my w garażu.
Są ciperki w garażu? To po co my jechaliśmy po te ciperki?
Nie no, żartowałem.
Aha.
A ty dopiero co byłeś tu. <laughs> Dobra, jedź!
Ja nie wiem, gdzie jechać po te ciperki.
Do sklepu, gdzie?
Czy ktoś pomógł temu od pożaru opon?
Ciperki! Jedziemy po was.
Bo ty tam masz tam. Ciper!
Ciperki?
O ja!
Nie!
<laughs> Przynajmniej ja skoczyłem. Już nie muszę iść.
Dobra, ja idę.
Ciperki są blisko.
Czekaj! Bo nie mogę się zgubić.
Ciperki. Ciperki i się zgubiłam.
Też.
Ciperki. Tatuś, gdzie jesteś? Tatuś.
Jestem.
Tatuś.
Co? Kupuję ciperki?
Nie musimy kupować, bo już mamy pieniądze.
Artur, czemu ty takie rzeczy nagrywasz?
Dobra.
Ciperki! Gdzie są ciperki? Czekaj.
Ciperki zabrałem.
O dobra, już kupuję. Cyk, cyk, cyk.
Ja
Kasa. A dobra, zabieram.
już mam gumę turbo. Nie, ja mam proszek i wszystko mam, bo wszystko kupiłem.
Ubrania i nie dało.
Śmietnik, śmietnik, śmietnik.
Jaki dom?
Daj mi subskrybenta. To popsuje taki dom z Minecrafta.
Który?
No patrz, zobacz sobie to całe. Patrz.
Tatuś!
Na to, że w tym zdemolowanym budynku jest jakaś wystawa.
Tam jakiś autko.
Leżą te całej artysty.
A gdzie ten dom masz?
Ty w tym, na chwilę, zobaczmy sobie. A gdzie ty jesteś?
Nie, to nie ma.
Ej, synku, gdzie mnie uciekasz? Ej, gdzie, ej.
O, prawie był blisko! O nie, jakiś potwór mnie goni!
Ej, nie!
Tatuś!
Ja się nie ma tam.
O nie.
To jest fajne.
Czekaj, muszę cię uderzyć.
Ej, a zagramy w tego, co kiedyś?
Ja się zamieniam!
O nie! O nie!
Ej, zagramy później w tego?
Uciekam!
To straszne. Czekaj, Nie. Ej, gdzie ty jesteś?
Jestem rycerzem.
Nie mogę za...
Gdzie ty jesteś tam?
Siaka, siaka, siki, baka, siaka, siaka.
Dobra, ja już biegnę.
Nie.
Auto.
No nie, gdzie ja?
Ty.
Siaka, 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 siaka.
Siadaj. Jedziemy.
O.
Gielecie. Jak jeździć to taksówka? Dobra, jedziemy. Ej, Artur!
To było dawno, bardzo dawno.
Artur!
Muszę się podstać.
Mamy nowych gości!
Żeby się
Do pokonania!
Wy na zajęcia z panowania nad gniewem?
Chodź tu.
Zgincie, straży zła!
Artur, bo cię zabijają!
Co? Kogo? Ej, czekaj, ej, czemu ja tak się zacinam? Chodź tu, chodź tu.
Tu.
Nie no, ja nie chcę być tą babą.
Ja.
A czemu tylko ty go zabijesz? Ja też chciałam go zabić.
Tam są dwaj.
Ej, to ja ich zabiję.
Sio!
Ej, no nie!
Nie lecą te całej tartyzmy.
Jeszcze był tu jeszcze jeden. Policjant zły, a masz, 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 masz.
Ej, czekaj.
Bardzo dawno nie graliśmy.
Chłodnawo tu, nie? Znaczy, chłodnawie.
Jezus, ej, co?
Jeepa zabieram. To ja zabieram jeepa.
O, dobra. Zrobiłem samolot.
Wy na zajęcia z panowania nad gniewem?
Ja mam jeepa.
Aha. Lecimy! Lecimy w dal, lecimy w dal.
Ale ja wiem gdzie.
Ja lecę po baranka mojego.
Jadę po mojego...
Nie pamiętam, gdzie on jest. O nie.
Co?
Gdzie jest mój baranek?
Ja wiem, gdzie jest.
Oto proci.
O, tutaj jest, tutaj jest.
Ja dawno nie grałem w bohaterów.
Ja też bardzo dawno nie grałem.
Będę potrzebował pomocy z rozruchem tej nowej kuźni.
O, jesteś tu.
Jesteś tu, by pomóc?
Ja idę po mojego konika.
To bierz się do pracy. Do tej strony potrzebujesz złota,
Konika, białego
O.
klejnotów i trochę.
konika idę. Po białego konika idę. Tutaj jest.
O.
Dzień dobry, Giermku.
Jej, mój konik biały jest.
Pomożemy mu.
Mój biały konik. Kochani konik, mój biały. Mój biały konik.
No, musimy go uczesać. O.
Uczekać!
Ej, kolego, gdzie jesteś? Bo ja mam konika białego.
Aha.
Ja mam dziewczynkę.
Ten biedak bardzo potrzebował
A ty masz chłopaka?
Nie, no.
O co się zakochają?
Nie no, jak ja mam wejść? Nie, nie chcę być tym.
<laughs> Jaki mały jesteś. Zamień się w... Bo ja wiem, w kogo się zamieniam.
Ja już się zamieniałem w tego.
Ja się zamieniam w niego.
No nie, ja chcę wejść do Ludzka.
Ja będę czarną panterą.
O, jestem. Nie! Chodź, mam cię.
Jestem czarną panterą.
No nie! Aha, dobra.
Gotów na łowy.
Nie. Nie chcę być. O. No nie, kółko.
Jestem konikiem! Nie, mam konika jako pantera czarna. Kom! Ja idę do domu
Zazwyczaj nie
Dobra.
powiedzieć.
wojny do kuźni, ale ty
Nie, ja idę gdzie? Gdzie tu pójść?
Nieźle, co?
O, ja idę się Ja idę...
Ich hasse juice. Ich koń. Nie bij się, ich hasse juice, ich hasse juice. Nie bij się.
Ja się dogonię.
Ja jadę.
Ja już jestem.
Jadyma, dawaj, dawaj.
Uj, jestem wysoki. I konik umie wysoko skakać.
U mnie, mój też.
A mój więcej.
Tak samo.
Ej, idziemy idziemy wszędzie.
Kto by pomyślał, że peleryny nigdy nie wyjdą rzędu Uciekł z pantalonami babci
Czekaj.
Idziemy na basen jako koni.
Wierzchosławy. Uwierzysz w to?
Po co mu one?
Ty, zabierz konika, konika zabierz.
Mówił, że podaruje je mamie na urodziny.
Czemu nie kupił jej nowych?
Pantalony kosztują teraz tyle, że musiałby rok oszczędzać.
Ej, chodź. Konika sobie zabierz.
Ale gdzie jest?
Nie żeby to usprawiedliwiało kradzież.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie żebym ja była jakąś straszną smokobójczynią, ale
Gdzie ty jesteś?
Wiem gdzie, chodź.
Idę.
Krzycz czarnego?
zaraza.
Tak.
To chodź za mną.
Dobra, idę.
Bo chyba tam będzie brązowy czy nie.
Gdzie ty jesteś?
Będę potrzebował pomocy z rozruchem tej nowej kuźni.
Tu, skaczem. Moim konikiem na to taksówkę.
No Max.
Czekaj, poczekam tam na ciebie. Wow! Wow! Tam jesteśmy. O, to będą te...
Wspaniałe pani.
Nie, koniku, ratuj się! Pantera ich pokona!
Ej, a gdzie jest ten konik?
Uważaj. Czekaj, bo ja jestem kimś innym. Sio!
Ja pani Wina.
Wypierdalać! Siu, siu! Idźcie stąd! Idźcie! To moja miejscówka! A, mój konik tu jest, to mój konik!
Dobra, ja już.
Pokonałam jednego! Drugiego ci chce zabić! Tego! Balanka ci chce zabić!
A gdzie jest?
Tu! Balanek.
Gdzie?
Tu! O, masz koniego!
Gdzie?
Konie!
A gdzie jest?
Konia! Tam! Czekaj!
Ja się nie dobra,
Ja pierdolę, to walcz z nimi! Tu jest!
weź mi go.
Tu jest!
Tytan!
Nie ten.
Tego monarchę!
Ja pier... Masz trochę głupiego.
Ten. Mam trochę głupiego ten. Już mam.
O, już jestem. Na koniku.
A gdzie my nie możemy?
Ja uciekam!
Ej, chodźmy na basenie konikami.
Ej, no właśnie, ale my tam nie pójdziemy, taki kawał.
Nie, ja pójdę. Ja się nie poddaję.
Czekaj, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, bo ja też z tobą, dobra. Czekaj, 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 no dobra, idź.
Zamień się w panterę. Będzie fajnie, będą dwie pantery bliźniaki.
Dobra. Bliźniaki jesteśmy.
No chodź.
Tylko ty masz innego tego.
Ja mam.
Konika.
Ej, a może będzie biały? No może, bo się zrespił chyba.
Będę potrzebował pomocy z rozruchem tej mojej
No.
A chcesz białego?
Tak.
A, jeszcze się nie zrespił.
Dobra, to chodź. Nie muszę, nie potrzebuję.
Dobry giermku!
Gdzie ty jesteś?
Masz
Ja jestem prawie.
Ten rzezimieszek uciekł z
Dobra, idę.
O nie, jakiś potwór nas goni.
pancerzonej babci Wierzchosławy. Uwierzysz?
A to nie.
Koniku, koniku.
Po czemu one były?
Mówił, że podaruje je mamie na urodziny.
Idziemy na basenik. Będziemy sobie śpiewać piosenkę ulubioną.
Dobra, chodźmy.
Gam, gam.
Dobra, czekajcie na chwilę, my musimy zrobić, ja muszę zrobić pauzę, czekajcie, to tam już będziemy tam za chwilę.
No ja sobie przeskoczyłem.
O, już jesteśmy już.
Jakie ciepłe, jakie ciepłe, jakie fajne.
Ej, no ale się
A, jakie ciepłe.
Dobra, ja idę chyba gdzieś indziej. Ja idę, nie, to ja to parzę, ja muszę wyjść.
Ale parzy mi w nogi.
Ja idę do większego basenu, takiego trochę zimnego, trochę no taki średni.
Ja idę do gorącego.
No to ja też.
Ja idę do jacuzzi. O, jakiś zły pan. To jest.
O nie.
A ta. Gdzie ty jesteś, kolego? Zaczekaj tam.
Tu jestem.
Widzę się. Dobra.
Zrobiłem backflipa.
Jesteśmy.
O.
Do tyłu robię.
Toż ci dopiero zawołał.
Ja też do tyłu robię.
Dobra, ja jestem zielony.
Ui!
A telo?
Wyląduję na krześle. Albo nie, sorry. Wyląduję na krześle. O. I zrobiłem flipa i fikołka do tego.
Ej, ja może lubię na drugie.
Jak spędzę nad tym znowu 2 godziny lunchu, to
Jo! Zrobiłem!
O Jezu, kto to jest? Musimy ich zabić szybko.
Poczekaj!
Psują cały świat.
A, ty masz ochroniarzu! Nie, to mnie bije szkielecie. Siu, siu!
A masz, a masz, a masz.
Pantera jest mocna.
No właśnie.
Pantera jest mocniejsza niż wy. Tylko wy macie tarczy, to nie jest sprawiedliwe.
No właśnie. Bijemy ich.
Gdzie jest jakiś? Dobra, my go leżę.
O, tak, tak, tak. Nie no, nie.
Tak, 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 poli. Jaki odwrót.
Dawaj, bijemy ich.
Dobra, bij go!
O, szkoda tego, nie pokonaliśmy go.
O, pokonaliśmy go.
O, dzięki! Dzięki! Thank you, dzięki!
Dobra, ja idę do tego tutaj, tego, chodź. Idziemy tutaj.
Idę do jacuzzi.
O, tu jest fajnie, to nie jest jacuzzi, to jest, o, ale ciepło fajnie. Ja idę pod wodę.
Jakie gorące, ja idę na
Idę pod wodę.